Witajcie, moi kochani. W polskiej polityce rzadko zdarzają się sojusze trwałe i przewidywalne. Historia relacji między prezydentem Karolem Nawrockim a marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią jest tego najlepszym dowodem. Od początkowych, ostrych starć w czasie kampanii wyborczej, poprzez chwilowe porozumienie tuż po wyborach, aż po obecne otwarte konflikty, ich relacje przypominają emocjonujący serial polityczny, w którym każdy odcinek przynosi nowe zwroty akcji. Jeszcze niedawno wydawało się, że obaj politycy będą w stanie znaleźć wspólny język. Spotkanie w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Sejmie, tuż po wygranych wyborach prezydenckich przez Karola Nawrockiego, miało być symbolicznym początkiem współpracy między głową państwa a jednym z najważniejszych urzędników w państwie. Jednak sielanka trwała zaledwie kilka tygodni. Dziś, na początku września, marszałek Hołownia niespodziewanie otworzył nowy front polityczny i sabotuje działania prezydenta. W tle całej sytuacji unosi się cień Donalda Tuska, który, jak sugerują polityczne kuluary, ma wpływać na decyzję Hołowni, wykorzystując jego obawy o własną pozycję w obozie władzy.
Здравствуйте, товарищ Мацек. Что вы хотите мне скажете?
Potem sobie po rusku panowie pogadacie, a ja
Ja próbuję.
W trakcie kampanii prezydenckiej Szymon Hołownia nie szczędził ostrych słów pod adresem Karola Nawrockiego. Jako marszałek Sejmu pozycjonował się na przeciwnika nadmiernych ambicji Karola Nawrockiego. Debaty przedwyborcze pełne były emocjonalnych starć, w których Hołownia niekoniecznie wypadał zwycięsko. Karol Nawrocki z kolei prezentował się jako kandydat silny, zdecydowany i gotowy do przywrócenia porządku państwowego. Po zwycięstwie Nawrockiego wielu spodziewało się, że konflikt z Hołownią przerodzi się w otwartą wojnę o władzę. Ku zaskoczeniu wszystkich, po tajnym spotkaniu z Jarosławem Kaczyńskim i później z Karolem Nawrockim w Sejmie, wszystko udało się poukładać. Później padły jednak te słowa, które pokazały, jak zepsute jest środowisko wokół Donalda Tuska.
Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
W, przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać.
W pamiętnikach.
Hołownia podkreślał, że odrzucił tę propozycję i postanowił działać zgodnie z konstytucją. Jego słowa wywołały polityczną burzę. Natychmiast pojawiły się pytania o to, kto stał za próbą wywierania nacisku. W politycznych kuluarach coraz głośniej mówiło się o tym, że inspiratorem całej sytuacji mógł być Donald Tusk, który obawiał się rosnących wpływów Nawrockiego. Według nieoficjalnych informacji premier miał być niezadowolony z faktu, że Hołownia nawiązał dialog z nowym prezydentem. W odpowiedzi miały pojawić się działania mające na celu osłabienie pozycji marszałka Sejmu.
W tym kontekście coraz częściej wymienia się nazwisko Romana Giertycha. Jego internetowe zaplecze, w tym grupa aktywistów znana jako Silni Razem, zaczęło prowadzić agresywną kampanię w mediach społecznościowych wymierzoną w Hołownię. Mimo tych napięć, w sierpniu sytuacja wydawała się uspokoić. Karol Nawrocki w publicznych wypowiedziach chwalił marszałka Sejmu za bardzo dobrą współpracę przy procedowaniu projektów ustaw prezydenckich. Obaj politycy prezentowali się jako odpowiedzialni mężowie stanu, którzy potrafią współdziałać mimo różnic politycznych. Optymistyczny obraz współpracy rozsypał się na początku września. Ku zaskoczeniu opinii publicznej Szymon Hołownia zwrócił dwa z pięciu projektów ustaw przygotowanych przez prezydenta Nawrockiego. Decyzja marszałka była szeroko komentowana. Oficjalnym powodem były braki formalne w dokumentach. Jednym z odrzuconych projektów była ustawa dotycząca pomocy dla obywateli Ukrainy przebywających w Polsce. Jednak z drugiej strony padają komentarze, że to wszystko po to, żeby dać rządowi czas na przygotowanie własnych projektów i by znowu nie dać się ośmieszyć prezydentowi. Bowiem Karol Nawrocki od początku prezydentury idzie jak burza i nie tylko blokuje szkodliwe ustawy, ale też składa bardzo wiele swoich projektów.
W Sejm to też jest jakby trochę, pozwólcie Państwo powiedzieć, też taka, nie chcę powiedzieć obrona, bo nie czuję, że jesteśmy atakowani, ale też zajęcie bardzo jasnego stanowiska. W, zajmowałem je w stosunku do Trybunału Konstytucyjnego, jak będzie trzeba, będę zajmował w stosunku do pana prezydenta czy do innych. Nie, nie jest właściwym słowem obrona, ale chcę powiedzieć, że stanie na straży kompetencji Sejmu jest jednym z głównych zadań marszałka Sejmu. To Sejm jest od uchwalania ustaw, to Sejm jest od stanowienia w Polsce prawa w, i będziemy bardzo ściśle i jasno też jakości stanowienia prawa w Sejmie przestrzegać. Dlatego wszystkie projekty prezydenckie, jak mówię, będą miały swój bieg w Sejmie. W, nadałem numer druku wszystkim pięciu w inicjatywom ustawodawczym pana prezydenta. Natomiast w dwie zwróciłem do w, uzupełnienia.
Sejm w tej kadencji nie przepracowuje się. Wiele tygodni z posiedzeniami nie miało nawet pełnych trzech dni. Nagle jednak po wyborach doszło do zmiany i politycy koalicji zaczęli pracować. Kiedy jednak prezydent blokuje niekorzystne ustawy i składa swoje, od razu pojawia się sabotaż w Sejmie. W politycznych kuluarach od razu pojawiły się teorie, że prawdziwym powodem zmiany postawy Hołowni jest presja ze strony Donalda Tuska. A być może w tej sytuacji wchodzą w życie słowa Tuska, który publicznie jasno zakomunikował, że dalsza współpraca z Nawrockim i PiS będzie uznana za zdradę obozu rządzącego.
Prezydent, który chce zastąpić rząd i powiedzieć, to teraz ja będę wam wetował wszystko i zgłaszał inicjatywy ustawodawcze, to nie jest pomysł, który w moim najgłębszym odczuciu zgadza się, widzi się z duchem polskiej konstytucji. Natomiast oczywiście ja mam nadzieję na rozmowę nie jedną z panem prezydentem, gdzie i o swoich, powiedziałbym, na poziomie meta, ale też i w, w obszarze tych konkretnych regulacji wetowanych, czy podpisywanych, czy inicjatyw ustawodawczych, że będziemy mogli o tym rozmawiać, bo myślę, że taka rozmowa między marszałkiem Sejmu, prezydentem, podobnie jak między premierem a prezydentem, należy się Polakom. Jest po prostu najzwyczajniej w świecie potrzebna. Więc ja, jak mówię, no pewnych rzeczy nie jestem w stanie zrozumieć, kiedy pan prezydent wetuje zupełnie techniczną ustawę, tylko dlatego, że PiS przeciwko nim głosował w Sejmie. Może to wpływ posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy przenieśli emocje z sali plenarnej prosto do kancelarii prezydenta, ale chcę jeszcze raz podkreślić, prezydent w polskim ustroju nie jest przedstawicielem parlamentarnym opozycji, który jeżeli nie udało się wygrać głosowania w Sejmie, to spróbuje zawetować tę ustawę, jakby przenosząc ten spór czy tę rozmowę z Sejmu do kancelarii prezydenta, bo tego po prostu nie przewiduje polska konstytucja. Konstytucja mówi jasno, mamy system parlamentarno-gabinetowy, prezydent jest od nadzoru. I myślę, że też pan prezydent, jeżeli będę miał okazję z nim o tym rozmawiać, w ten punkt widzenia przyjmie.
Choć słowa marszałka brzmiały spokojnie, polityczni analitycy odczytali je jako otwarte zakwestionowanie strategii prezydenta. Media natychmiast podchwyciły temat, a w sieci pojawiły się liczne spekulacje dotyczące prawdziwych motywów Hołowni. Część komentatorów uważa, że marszałek działa pod dyktando Tuska, który chce osłabić Nawrockiego, zanim ten zdąży w pełni umocnić swoją pozycję. Inni sugerują, że Hołownia po prostu stara się ratować własną karierę polityczną, balansując między prezydentem a premierem. Donald Tusk od lat słynie z umiejętności politycznego rozgrywania swoich rywali i sojuszników. W przypadku obecnego konfliktu jego rola wydaje się kluczowa. Wiele wskazuje na to, że chce przejąć lub rozbić partię Szymona Hołowni. A silne zaplecze medialne Tuska, w tym aktywiści internetowi powiązani z Romanem Giertychem, prowadzą zmasowaną kampanię atakującą marszałka rotacyjnego za to, że zaprzysiągł Karola Nawrockiego na prezydenta, którego nazywają nielegalnym. Jednocześnie Tusk ma wysyłać jasne sygnały do swojego obozu, że jakakolwiek współpraca z Nawrockim jest niedopuszczalna. Wygląda na to, że po długiej nieobecności w mediach Hołownia się ugiął. Nie bez znaczenia jest zapewne też to, że została na niego nasłana prokuratura po jego słowach o zamachu stanu. W końcu to partia Donalda Tuska kontroluje resorty siłowe, a to nie było przypadkowe, że akurat teraz, kiedy Hołownia jest poddawany naciskom z wielu stron, a niedługo ma stracić swoją funkcję, Tusk chce mu jak najbardziej dokręcić śrubę. A i to chyba zaczyna przynosić efekty i wprowadza konflikt na linii Hołownia-Nawrocki.
Sam marszałek twierdzi, że on nie sabotuje działań prezydenta, ale jednak niektóre projekty składane przez głowę państwa są opóźniane w sytuacji, kiedy rząd nie jest gotowy ze swoimi. A jeden z dziennikarzy na konferencji zwrócił mu nawet uwagę, że nie musi opóźniać inicjatyw prezydenckich.
Konsultowanie pro, projektów obywatelskich i poselskich.
Wróć, wróć, nie rządowe, ale prezydenckie i...
Rządowe są z tego obowiązku wyjęte, a senackie i prezydenckie są konsultowane pańską decyzją.
Tak, i moja decyzja jest taka i niezmienna praktyka, że wszystkie projekty są równe wobec prawa. Żałuję szczerze, że nie mogę konsultować rządowych, bo też bym to robił, ale taka była decyzja Izby. Uważam, że to sprawia, że to prawo jest jeszcze bardziej przemyślane, jeszcze mocniej można mu się przyjrzeć, a jak ktoś ma kwestię terminowości do załatwienia, to myślę, że pan prezydent, i mówię to szczerze, sine ira, że on się ucieszy z tego, że mimo że jego projekt musi jeszcze chwilę poczekać, to my się zajmujemy i projektem rządowym, i opozycji na najbliższym posiedzeniu, które dokładnie tego będzie dotyczył.
Choć na tej samej konferencji prasowej marszałek zapewnił, że nie będzie mrozić projektów ustaw z kancelarii Karola Nawrockiego, tak nie da się ukryć, że on je opóźnia, kiedy jest to na rękę rządowi. A do tego jeszcze przecież dojdzie mrożenie w komisjach, nad którym za bardzo nie panuje.
W, ja oczywiście też, i to deklaruję z całą mocą, wszystkie projekty, które pan prezydent przyśle do Sejmu, będę traktował dokładnie tak, jak te wszystkie projekty, które do tej pory do Sejmu wpływały, czy to poselskie, czy to rządowe, one będą musiały spełnić po prostu kryteria jakościowe, jeżeli podlegają przejść konsultacje społeczne i zapewniam państwa, że do końca mojej kadencji na funkcji marszałka Sejmu nie będzie żadnego mrożenia projektów prezydenckich. Przypomnę, że za mojej poprzedniczki dwa projekty prezydenckie trafiły do zamrażarki, nie dostały numerów druków, nie poszły dalej. To się nie zdarzy, dopóki ja jestem marszałkiem Sejmu i będę bardzo poważnie w, <clears throat> traktował, tak jak traktowałem od trzynastego listopada wszystkie projekty prezydenckie otrzymały numer druku i w, miały swoją drogę w Sejmie, bo to się po prostu powadze urzędu prezydenta i jego uprawnieniom konstytucyjnym należy.
Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.